Maturzysto, już od jutra, czyli od dwudziestego drugiego kwietnia zapraszam Cię na maraton maturzysty dwa tysiące dwudziesty piąty, w którym co, codziennie o godzinie dwudziestej zapraszam Was na jakieś zadanie powtórkowe na maturę podstawową z matematyki, no w tym naszym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zadania raczej otwarte, raczej za dwa, trzy lub nawet cztery punkty. Myślę, że będą to zadanka, no na przykład z informatora maturzysty, ale możliwe, że z jakichś innych arkuszy również się pojawią. Także już Was zapraszam na jutro na godzinę dwudziestą na pierwszą część właśnie maratonu maturzysty dwa tysiące dwudziestego piątego. I tak informacyjnie, jeżeli szukacie takich bardziej typowych zadań, na przykład zamkniętych, jeśli chodzi o maturę podstawową z matematyki, to polecam Wam ten materiał, czyli kompilację z tamtego roku trzydziestodniowego maratonu. Tam było dużo zadań zamkniętych z pracami domowymi i w ogóle, także jeżeli rzeczywiście potrzebujecie sobie powtórzyć no takie podstawowe podstawy, to rzeczywiście odsyłam do tego materiału. Także co? Widzimy się jutro o dwudziestej. A i w ogóle jak coś, to zapraszam na Discord, gdzie możecie sobie na przykład na czatach głosowych yy, razem, wspólnie, no przerabiać na przykład arkusze, czy po prostu powtarzać materiał pod tą maturkę. Zawsze, zawsze raźniej w kilka osób niż samemu, nie? Także już zapraszam.
A po co mi ta matma?